Cześć, mamy wtorek, godzina nie będę mówił która, bo tak nie uwierzycie, ale jest późno. Zakończyliśmy pracę nad układem kierowniczym w białej zmocie. Właściwie wszystko związane z umiejscowieniem elementów, budową wzmocnień, mocowań jest ukończone. Siłownik jest na miejscu, drążki, wąsy. Pokażę Wam na filmiku, jest też na swoim miejscu pompa oraz hydrostatyczny zawór skrętu, zwany potocznie orbitrolem.
For your paradise.
I cały układ jest gotowy. Zajęło nam to trochę dłużej niż myśleliśmy, bo trzeba było przenieść mocowania Panharda, podnieść go wyżej, żeby nie kolidował z siłownikiem, nie uderzał w miskę olejową silnika. Ale też sobie dzisiaj poradziliśmy z tym. Wszystko już jest pospawane na gotowo, także zobaczycie, jak to chodzi góra-dół, pięknie się mieści, na milimetry, ale się mieści.
I'm made of what's up there. I'm made of what.
Pozostałe prace też już zostały zakończone właściwie, czyli budowa nowego frontu z dużym zabezpieczonym otworem do przepływu powietrza, żeby intercooler chłodno, chłodnica oleju wspomagania, która jest niezbędna w takim układzie. Prace nad ramoklatką też są skończone, czyli przód został zwężony. Z tyłu zostało zrobione nowe mocowanie pod nadkola. No to jest jeszcze jedna taka rzecz, którą musimy zrobić, czyli na nadkola spoje tlenu, żeby były elastyczne i nie pękały, nie żadne gumowe ciężkie. A tak to co? Przykręcamy jutro przewody hydrauliczne, zalewamy układ, sprawdzamy szczelność, odpalamy i będziemy testować, także mam nadzieję, że to też uda się coś nagrać już z testów, jak ten samochód porusza się, zmota porusza się o własnych siłach. Także do zobaczenia jutro.